Sonia, a jak ty na przykład reagujesz na te zarzuty, że no na przykład nie poddawałaś się operacjom plastycznym, co w moim odczuciu na przykład jest in plus, ale niektórzy uważali, że właśnie jesteś chociażby zazdrosna o to, że Julia ma co nieco większe niektóre atrybuty kobiecości i że też będziesz chciała to wszystko sobie poprawiać.
Wiesz co, ja uważam, że ja nie ukrywam, bo ja już się też do tego przyznałam, że 2 miesiące temu skorzystałam z poprawek medycyny estetycznej, ale to nie jest na taką skalę, bo ja uważam, że to można zrobić ładniej ze smakiem i nie wyglądać przy tym bardzo wulgarnie. Oczywiście nie mówię, że Julia tak wygląda, ale jakby ktoś, kto się na to decyduje, musi się godzić z tym terminem, że niektórzy, bo świat jest paskudny i niektórzy powiedzą, a to jest sztuczna albo taka czy taka. I ja w emocjach również takiego stwierdzenia użyłam, gdzie ze strony Julii również takie słowa padały, więc które nie zostały do końca wyemitowane. Jakby to jest każdego z osobna, indywidualna sprawa. Ja Julię lubię i każdy może sam sobie o tym decydować. Natomiast ja nie podejmę się na przykład operacji biustu, nie chciałabym. Ja lubię swoje małe kapselki, <laughs> że tak powiem. Spróbowałam jakichś tam poprawek medycyny estetycznej, trochę ze względu też na swoje zdrowie, bo zaciskałam szczękę, więc zrobiłam sobie ten botoks. No i teraz nie mogę się szeroko uśmiechać. Poprawiłam, wyrównałam usta, bardzo naturalnie chciałam to zrobić. Wyrównałam tylko dolną wargę do górnej, żeby uzyskać asymetrię i żałuję. Spróbowałam, bo chciałam spróbować i wiem, że to nie jest dla mnie i no nie chcę. Wolałam siebie naturalną i uważam, że w tym świecie to jest rzeczywiście bardzo duży atut, bo mało już mamy ludzi, którzy nie ingerują w to, jak wyglądamy naturalnie. No, oczywiście to jest super alternatywa do takich osób, które mogą sobie tym pomóc, ale żeby tak wchodzić w to mocno, to jednak nie. No ja nie jestem za tym.
<laughs> Jasne.
I nie jestem na pewno zazdrosna, jakby nie ma o co.
Oczywiście.
Jeśli chodzi o zabiegi estetyczne, tak jak powiedziałem w programie na początku otwarcie, że bardzo możliwe, że w moim życiu przyjdzie taki wiek, kiedy będę chciał z tego skorzystać i z tego skorzystam. Mówię to otwarcie, nie mam się czego wstydzić, wszystko jest dla ludzi, jesteśmy tylko ludźmi, pamiętajmy. A po 30, jak jakieś zmarszczki większe się pojawią, to kto wie, może coś tam wszczepię sobie delikatnie. I uważam, że to jest totalnie, totalnie na luzie, tak, to jest spoko.